Dzień dobry. W tej lekcji z Różą zapraszam na analizę sonetu Adama Mickiewicza Stepy akermańskie, należącego do obowiązkowego kanonu lektur na egzamin ósmoklasisty. Utwór kojarzony z obrazem Walentego Wańkowicza, przedstawiającego portret Mickiewicza na Judachu Skale z 1828 roku. Znajduje się on, oczywiście jego reprodukcja, w waszym podręczniku. Ten obraz zdobi też moją pracownię, którą znacie. Pozdrawiam aktualnych uczniów i tych, którzy uczyli się tam wcześniej. Jak wspomniałam, zdobi pracownię, ale również nadaje jej atmosfery salonu literackiego z XIX wieku. Ten Mickiewicz z obrazu, z wyrazem nostalgii. Przypomnę znaczenie tego słowa. Nostalgia. Tęsknota, żal za utraconą ojczyzną. Ta nostalgia to bezpośredni związek z biografią poety. Mickiewicz za swoje działania w tajnych stowarzyszeniach młodzieżowych, Związek Filomatów i Filaretów, a więc miłośników literatury, został wywieziony w głąb Rosji. Na zesłaniu zafascynował się pięknem orientalnej przyrody i Krym właśnie opisał w poetyckim cyklu Sonety krymskie, ukazującym jego obserwacje i przeżycia. Na cykl składa się 18 utworów. Pierwszym sonetem były właśnie Stepy akermańskie. Od razu wyjaśnię pisownię, byście na egzaminie nie popełnili błędu ortograficznego. Stepy akermańskie małą literą. Akerman, bo to od niego ta nazwa pochodzi, to obecny Białogród, miasto na Ukrainie. Duża litera. Na południowy zachód od Odessy, położone nad Dniestrem, u ujścia rzeki do Morza Czarnego. Nazwy miast i rzek dużą literą. Akerman, duża litera. Najważniejsze pojęcie do wyjaśnienia przed analizą dotyczy obrazu poetyckiego. Obraz poetycki to fragment obrazu świata przedstawionego w utworze, wykreowany za pomocą środków stylistycznych, epitetów, porównań, przenośni, metafor, czyli ma walory plastyczne, oddziałuje na wyobraźnię, odwołuje się do zmysłowego doświadczenia odbiorcy, jest realistyczny albo fantastyczny, może mieć wymowę dosłowną lub metaforyczną. Zacznę od tego obrazu. Zawsze wtedy proszę swoich uczniów, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie ten fragment rzeczywistości, który kreśli przed wami podmiot liryczny, a więc osoba mówiąca w wierszu. I o to was proszę, drodzy słuchacze. Zamknijcie oczy i wsłuchajcie się. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność, jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi omijam koralowe ostrowy burzanu. Po odczytaniu tej pierwszej, czterowersowej strofy z charakterystycznym rymem A, B, B, A zadaję pytanie, z jakiej perspektywy opisuje ten widok podmiot liryczny. Prawie zawsze słyszę błędną odpowiedź. Może w waszym przypadku jest inaczej. Słyszę odpowiedź, że płynie na łodzi. Ale to tylko siła sugestii słowa, bo to suchy przestwór oceanu i to wóz nurza się w zieloność jak w wodę. Porównanie i metafora zarazem. Dzięki takiemu doborowi słów udaje się poecie nieco nas omamić i siłą naszej wyobraźni przenieść nas na środek oceanu. Ale powtarzam, to tylko siła sugestii. Właściwe miejsce to łąka i związana z nią przenośnia. Powódź kwiatów. Jest ich tak dużo, jak woda zalewają jej zieloną i ukwieconą powierzchnię, a wóz, którym porusza się nasz podmiot liryczny, niknie, w zasadzie ginie w jej zieloności, falującej jak woda. Ale to tylko przenośnia. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu. I jeszcze ten epitet, kojarzący się z podwodnym morskim światem. Trzeba być nie lada mistrzem słowa, aby tak czytelnika zaskoczyć. Ale to przecież nasz mistrz Adam, wieszcz narodowy, co wyjaśniałam już w poprzedniej lekcji z Różą. Jeszcze jedno wyjaśnienie. Burzan, czyli zwarta kępa krzaków na stepie. Tutaj porównana do wyspy na oceanie. Koralowe ostrowy burzanu. Druga zwrotka, przejdziemy do niej w tej chwili, również opisowa w sonecie, tak jak pierwsza, którą omówiłam. Starałam się zrobić to plastycznie, zgodnie z zamierzeniem poety. A teraz przechodzę do drugiej strofy. Proszę śledzić tekst. Już mrok zapada.
Nigdzie drogi, ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu. A teraz czas dnia. Tak, to nie dzień, to noc. Niebo usiane gwiazdami i drogowskaz dla płynących statków. Latarnia morska. Tutaj to latarnia morska na minarecie akermańskiego meczetu. Wieża, z której muezin zwołuje wiernych na modlitwę. Dawniej interpretowano te słowa jako wschodzący księżyc. Ale nic nie ma tu związku z żeglugą, chociaż o rzece jest mowa. Ale podróż odbywa się wozem, a rzeka Dniestr tylko błyszczy, nadając wymownej przejrzystości i służąc uplastycznieniu przeźroczystego, czystego opisu. Pozostańmy z tym opisem do następnej lekcji z Różą, w której zajmiemy się trzecią i czwartą strofą. Do widzenia. Pa, pa.